So, Andy, how are you doing?
Andy, jak się czujesz?
Really good.
Świetnie, powinniśmy to zrobić.
I feel like just do it.
To, czyli co?
What do you mean by do it?
Having sex with other people.
Uprawiać seks z innymi.
Oh.
W poprzednich odcinkach.
I'm getting good.
Idzie mi coraz lepiej.
My wife a date tonight.
Moja żona ma randkę. Chcesz o tym pogadać?
Not now.
Nie teraz.
I'm thirty-seven.
Mam trzydzieści siedem lat. Pamiętasz, Annie?
I don't really have that much time if I want to have kids.
Nie zostało mi dużo czasu na dzieci. Każą mi się kontaktować z byłą żoną.
They want me to reach out to my ex-wife.
Przecież ja nie mogę.
I mean, I can't do that to her. I mean, I put her through enough.
Dość jej już dopiekłem. Cześć. Cześć.
It looks like pale ale dog
Psie przysmaki Tail Ale za dwa tygodnie powinny być na targu.
Can I give you guys my card?
Dać wam wizytówkę?
Business.
Mamy firmę.
Bye.
Wiesz, że chłopak ze mną zerwał? Tak jest lepiej?
Am I better off? Okay. I'm putting on a show.
Mam występ. Nie wiedziałam, że chcesz występować.
I didn't even know you were performance. Did she say that she's not No, she's not gonna say that.
Powiedziała, że jest na nie? Nie powie tego.
You said I could come in, I could experiment, do my thing.
Pozwoliłeś mi na eksperymenty.
We need to stand out, right?
Musimy się wyróżniać.
If we do things like everyone else, we're not gonna survive.
Nie przetrwamy, jeśli będziemy jak wszyscy.
I've been working on this reissue of the book, and I just want to apologize.
Pracuję nad reedycją książki. Kocham cię i chcę chronić. Wybacz, ale kurwa, jestem zazdrosną, zaborczą suką.
Are you ever just like Yeah.
Bywasz kiepską feministką? Tak. To cholernie trudne.
It's fucking Oh, it's been forever.
Hey, where's Drew?
Gdzie Drew?
We actually uh, broke up.
Zerwaliśmy.
If I get the part, I probably be moving to L A.
Jeśli dadzą mi rolę, pewnie wyjadę do Los Angeles. Szkoda, że na nas tak ci nie zależy. Mówisz, że to koniec. Ja sądzę inaczej.
I didn't want to be the guy who was still married and was just this like beaten man and has to spend his whole life living in this mistake.
Nie chciałem być żonatym przegrańcem, który przez resztę życia przeżywa swój błąd.
I mean,
W browarze czuję się nieszczęśliwy.
maybe I'll stay
Może zostanę Simone. Byłbym szczęśliwy.
People think that marriage has to be fun all the time.
Ludzie myślą, że małżeństwo to zabawa.
Make a wish, right?
Pomyśl życzenie. Nie spełniło się.
It didn't come true.